Już odpala się.
A widać nas wszystkich?
Tak, tak.
Jeszcze nie, widać tylko mnie. Dobrze, proszę Państwa, transmisja się uruchomiła. Zaraz mogę sprawdzić, jakbyś... A nie, telefon już nawet nie wiem, gdzie zostawiłem. Jakbyś wszedł, zobaczył na Roman Warszawski kanał, czy ruszyło.
Mhm.
To ma YouTube'a.
A live.
And we're live.
A czekajcie, bo mogę też jeszcze sprawdzać normalnie na kanale.
Dobra, to potem powiem. Najlepiej by było, jakbyście przyszli na 28.
Gdzie?
No pewnie tutaj się spotkamy.
Dobra.
Ostatnio byli.
28 to jest piątek?
Tak, leci.
Tak.
Która godzina?
Jesteśmy live, panowie, więc uwaga.
Jeszcze nie wiem, to chyba następny ważny.
I to jest kim?
Jeszcze nie, widać tylko mnie.
A, dobra. Może incognito przyjdę.
Dobrze, proszę Państwa, transmisja się uruchomiła.
Masz dużo osób, tak.
Zaraz mogę sprawdzić. Dobra, mamy drobne opóźnienie. Na razie jeszcze nikt nas nie ogląda, ale za chwilę to się pewnie zmieni w jakiś sposób.
Szkoda.
O, już.
A nie, Inwizytor Kadashi jest obecny jak najbardziej. Dzień dobry, witam Państwa. W tej chwili ogląda nas całe 7 osób.
I tak nieźle, no. Żeśmy wpalili.
Jak już mówiłem, temat, którym się zajmuję na co dzień, jest na tyle ciekawy, że no, mam nadzieję, że nie będę siedział w tym sam. Tutaj spotkałem bardzo, bardzo ciekawych ludzi i planujemy na przyszłość zacząć bardziej regularne spotkania w tym temacie i zacząć regularnie też w tym temacie też działać. W planach mamy stowarzyszenie, albo jeszcze nawet nie ustaliliśmy formy, w jakiej będziemy to wszystko robić, ale czas zacząć też, no, mówiąc krótko, zbierać dane, a w międzyczasie będziemy też się spotykać i omawiać bieżące wydarzenia z naszej własnej redpillerskiej perspektywy. Od czasu raportu Przemilczanej nierówności z Klubu Jagiellońskiego można powiedzieć, że aha, muszę, bo będzie echo, bo nie wyciszyłem tego jednak zupełnie. Od czasu raportu z Klubu Jagiellońskiego Przemilczane nierówności temat, można powiedzieć, że troszeczkę przemknął do mainstreamu, ale jak zwykle kończy się prostym stwierdzeniem, kto cię skrzywdził, dlaczego nienawidzisz kobiet oraz co tam jeszcze z tych standardowych zagrań wychodzi.
No, i obrażanie od inceli, tak. Klasyka.
Obrażanie od inceli i innych takich. Tutaj ustawię tak kamerę, żeby nas wszystkich mniej więcej łapało.
I tak nie widać.
Zaraz przeskoczy, bo tutaj jest lekkie opóźnienie.
A, dobra.
Wszyscy oglądający, przepraszam, że tak totalnie z partyzantki, ale jak już was wcześniej kilka razy uwrażliwiałem, po prostu uczymy się tego wszystkiego na żywym organizmie. No i mamy nadzieję, że w jakiś sposób to się będzie tutaj rozwijało. Muszę pomyśleć nad jakimś kątem. I teraz też pytanie, czy audio w jakiś sposób się nie zmieniło? Czekaj, bo to już może pewnie obejmuje.
Tajemnik.
Dlatego tak, żeby być opóźniona reakcja.
Okej, jest okej.
Jestem czy nie, nie jestem?
Nie, nie jesteś, spokojnie.
Tutaj mamy jeszcze Tajnos Agentos, który cały czas nie zdecydowaliśmy się, jaką tą maskę mu dobrać.
Dokładnie.
Ale skoro lubisz TFM-a, to miałbym pewną propozycję i pewien pomysł.
Mianowicie?
No wiesz, no wszyscy jesteśmy... Nic co ten sapiens nie jest nam obce.
No tak.
Coś się wymyśli. Na razie poprzestajemy na tym, że po prostu Stanisław Wokulski będzie głosem spoza ekranu.
Jako taki narrator, można powiedzieć.
No.
Tak.
Co powiem o tresowanym mężczyźnie? Ciekawa książka, troszeczkę już nieaktualna. Mężczyźni...
Mówiliśmy chyba o niej w jednym programie, prawda, który nagrywaliśmy. W ogóle widać mnie tutaj jestem? Nie wiem.
Czekaj.
Możesz się trochę przesunąć, tak?
Przesuń się tutaj, nie bójmy się bliskości.
Można zerkać na tego, na OBS-a w sumie będzie lepiej widać ciebie.
Tak. Czekaj, tylko ja tutaj przeskakuję między OBS-em, obraz igła, no to tyle dobrze. Z Kubą rozmawialiśmy kiedyś o tresowanym mężczyźnie, no można powiedzieć, że diagnoza bardzo dobra. Książka była napisana przez kobietę i jaka była reakcja odbioru całego towarzystwa? Tam w przedmowie najfajniej jest to ujęte, że po prostu część koleżanek i towarzystwa się od niej odwróciło. Zaczęły się historie pod tytułem Dlaczego nienawidzisz kobiet i inne takie. Ale moje ulubione hasło to jest pick me i zinternalizowana mizogynia.
Tak, zinternalizowana mizoginię.
Jeżeli jakaś kobieta nie nienawidzi mężczyzn i nie uważa ich za największy problem na świecie, to jest pick me, czyli specjalnie szuka ich uwagi i nienawidzi również kobiet. Teraz mówią mi, żebym się z tobą umówił, tylko jak mam im wytłumaczyć, że jestem lesbijką. No właśnie, bo parytet mamy zachowany.
Co jeszcze raz? Jaki problem był? Jeszcze raz?
Parytet mamy zachowany, ja w tym towarzystwie jestem kobietą, więc spokojnie możemy na te tematy rozmawiać. Więc nie jesteśmy pozbawieni ten.
To jest kwestia odczucia oczywiście.
Tak, no jestem transseksualną.
Dokładnie. Albo ktoś może być gender fluid na przykład, tak na przykład dzisiaj
No właśnie.
Nie, nie, gender fluid zostawmy kobietom.
się
Cis kobietom.
Cis kobieta, tak.
No bo też możemy dzisiaj zacząć objaśniać pojęcia, w jakich żyjemy. I najlepsze jest to, że nikt się nie odważa tych pojęć w żaden sposób zakwestionować.
No widać już w miarę. Dobra.
Co oznacza cis kobieta, cis mężczyzna?
No cis kobieta, cis mężczyzna, czy po prostu normalna kobieta, normalny mężczyzna, tak mówiąc najbardziej normalnie.
Ale mówiąc też językiem orientacji,
Ty seksistowska świnio, dlaczego uważasz, że trans kobiety nie są normalnymi, zwykłymi kobietami? Przecież to nie są operacje zmiany płci, tylko afirmacji.
Albo korekty, tak.
no już
Korekty,
Nie, korekty, nie, korekta już nie, już jest afirmacja.
pojawiło się odpowiednie określenie.
Afirmacja.
Znaczy korekta była kiedyś obowiązująca, teraz już jest zbyt restrykcyjna, no bo wymagasz zmian, a to po prostu jest kwestia tego, jak tam wyobrażasz to sobie w głowie.
Teraz jest określenie najlepsze, to jest orientacja super straight.
Nie, właśnie nie.
SS?
Nie.
Tak, też hejtował Super Straight.
Rozmawialiśmy też o tym raz w programie.
Tak? Dlaczego?
Ponieważ to na dzień dobry brzmi jak robienie sobie jaj z całej sytuacji.
No, kto by pomyślał?
A dół na...
<laughs>
Nie można naginać reguł.
Panowie, ale to jest poważny temat. To jest poważny temat. Jeżeli wychodzicie jako super straight, no to one ci od razu powiedzą, że jesteś cis-het mężczyzną, który nienawidzi kobiet i który szuka sobie wymówki, żeby nie latać za kolesiem z kuśką, który twierdzi, że jest kobietą.
To one są wtedy superfobiczne. No, akurat nie ma
Nie. Wystarczy, że jesteś dumną, transseksualną lesbijką o maskulinarnej prezencji i wszystko trzyma się kupy. Jesteś kobietą. Ja jestem na przykład, u mnie element kobiecy jest taki, że uwielbiam szaleć po wyprzedażach.
Okej.
Po prostu nic innego jak podwójne zaprzeczenie, tak? I dzięki temu
Jeszcze słyszałem określenie semi-biseksualny, czyli że tak, czyli osoba, która generalnie ma pociąg do obu płci, ale semi, ponieważ tylko pół, czyli to tylko do jednej z tych połowy.
Semi-bi?
Oj, to jest dobre, to jest dobre. Zresztą kiedyś tam rozmawialiśmy, ja zawsze też miałem nadzieję, że przed Marszem Niepodległości kiedyś uda mi się namówić tam chłopaków, aby ogłosili, że cała ochrona marszu składa się, Straż Marszu składa się wyłącznie z kobiet.
Okej, tego nie słyszałem.
Z dumnych, transseksualnych lesbijek o maskulinarnej prezencji. Dziewczyny, które tam są, mogłyby wystąpić jako mężczyźni. I mielibyśmy już wtedy parytet zachowany.
Znaczy podejrzewam, że są za sztywni na to, żeby się na to zgodzić. Znaczy generalnie problemem środowisk prawicowych jest to, że są zbyt sztywne w myśleniu i nie umieją tak tutaj zagrać taką konwencją troszeczkę.
Słynny Bush.
Wydaje mi się, że to będzie się zmieniało wraz z tym, jak Zetek jest coraz więcej w tym wszystkim, no i jednak mimo wszystko konfa musi najbardziej grać w memy, a skoro musi grać w memy, to powoli będą zmieniali tą swoją sztywność.
Tak. Tak, no trzeba się wzorować generalnie na rozwiązaniach, które się dobrze sprawdzają. Na przykład właśnie w USA, gdzie rzeczywiście to konserwatywne skrzydło, powiedzmy, takie społeczno-polityczne, tak, to generalnie właśnie gra na memy, na śmiech, tak, na żarty i dobrze na tym wychodzi.
No i patrząc też na trendy popkulturowe, to jest tak, że można zaobserwować, w sumie z tymi trendami politycznymi to jest tak jak z falami albo z prognozą pogody.
Mów w stronę, bo...
Jak się widzi, że nadchodzi skądś jakiś front i on się kieruje w stronę Polski, to już można zaadoptować pewne te uderzenia wyprzedzające czy środki.
Tak.
I to samo jest, można wzorować się spokojnie na tym, co dzieje się w Stanach, bo też no, nie ukrywajmy, to cały ruch julkowy, feministyczny to jest tak naprawdę próba adopcji amerykańskich problemów na polskim gruncie.
polski grunt.
Tak, i to, co było generalnie modne w feminizmie mniej więcej na początku, tak, minionej już dekady, czyli powiedzmy ten rok 2010, 12, 13, to wszystko było właśnie modne wówczas w USA i tak naprawdę dopiero teraz zaczyna to się w Polsce już przejawiać.
Pozdrawiam, Mateusz.
Czyli my de facto teraz, adaptując Red Pilla, jesteśmy jakieś 5 lat do przodu, czyli jesteśmy generalnie szybciej niż feministki obecnie teraz. W Polsce oczywiście.
Chcecie przenieść w czasie, chcecie być do przodu, to posłuchajcie Romana.
Czyli chcę jakby powiedzieć, że my mamy już te środki obronne, które zastosowano tam wcześniej, no bo już tam rewolucja poszła dalej, tak?
Tak. Tak. I na przykład tam już Red Pill jest dosyć mainstreamowy.
Znaczy Red Pill tam bywa mainstreamowy, tylko to się niestety zmienia. Jak tylko ktoś coś z Red Pillu odwinie, no to zaraz wszyscy ci mainstreamowi to porzucają i można powiedzieć, że uciekają od tematu. Teraz chwilowo temat jest sexy, no bo jak ktoś ogląda podcasty Tomasiego, no to on tam daje przykłady, kto się zgłosił do tematu i kto chce na ten temat rozmawiać, ale to nie ma takiego prostego jeden do jednego przełożenia.
Dobra, powiedziałem coś tego, ale postaram się tylko jeszcze jak tu czat uruchomić.
W ogóle ile osób to ogląda? Ile osób to ogląda, się zastanawiam.
Na razie w tej chwili ogląda nas 34 osoby.
O.
<laughs> Nieźle, no jak tak na partyzanta
Kurde.
No.
odpalenie, no to...
Ja wiem, tylko później to się ileś tam razy powtarza i można powiedzieć, że na razie jeszcze póki jesteś bardzo mały, to YouTube jest dla ciebie dość bezpieczną przystanią. I tak manosfera cała i w ogóle wszyscy, którzy są na liście niegrzecznych, czy to na liście niegrzecznych z powodów poglądów politycznych, czy tak jak my właśnie z powodu Red Pillu i odchodzenia od mainstreamu, muszą się szykować do przechodzenia na alt-tech.
Na co? Co?
Alt-tech.
A,
Czyli
Alternatyw.
alternatywne, no.
Mhm.
Tak, tak, bo to...
Pytanie tylko, czy będzie gdzie uciekać, nie? Bo wszyscy wiemy, jak skończyły właśnie alternatywy dla Twittera. Jak to było? To był Gab, tak?
Ale popatrzcie, na przykład, bo ja się orientuję, jako że pracuję dla Realu, to przecież powstaje teraz platforma Banbuy, nie?
Czy...
Nie wiem, czy słyszeliście.
Tak.
No właśnie.
Ban by.
To na Banbuyu można otworzyć kanał. Tam to bez cenzury można jechać na grubo, myślę. I to najlepsze są reklamy jak na YouTubie, więc no.
Znaczy wiesz,
<laughs> No cóż.
No ale pytanie, czy taka platforma potem nie skończy jak Parler, nie? W taki sam sposób.
Znaczy wiesz co, to jest plus bycia na zadupiem świata.
Hmm.
I Polska jest w pewien sposób zadupiem świata, ale to akurat, o ile po Ziemkiewiczu czepiam się go za mówienie odnośnie relacji damsko-męskich, bo jest totalnie niebiesko-pigułkowy, co do
I dobrze w sumie.
Niestety.
jednego, no niestety, no ale to jest też kwestia pokolenia.
To jest inne pokolenie, tak.
Ale co do jednego ma rację. Jeżeli się ta chałupa współczesności ma zawalić, to lepiej jest być przy drzwiach i na wylocie, niż w samym centrum. Bo na tych, co są w samym centrum, to to się zawali najmocniej.
No cóż.
Coś w tym jest trochę, no.
I ja na przykład, moja cicha nadzieja na otrzeźwienie Polski polega na tym, że któryś z krajów europejskich w pełni udźwignie konsekwencje postępu i się zawali.
No, najbliżej jest Szwecja i Hiszpania, bym powiedział.
Tylko właśnie to jest ciekawa sytuacja ze Szwecją, bo z jednej strony mamy na przykład <clears throat> mamy najbardziej sfeminizowany kraj na świecie, ale na przykład teraz w związku z tym, co się dzieje na wschodniej granicy, to jest ciekawe, że oni rzeczywiście mobilizują wojsko i oni bardzo poważnie podchodzą do takich spraw, prawda?
Mhm. Tak. Też zwróciłem rzeczywiście uwagę na tą ambiwalencję Szwecji, że z jednej strony naprawdę ma takie ruchy, powiedziałbym, mocno bazowane. <laughs> Nie bójmy się tego słowa, potem możemy je ewentualnie wyjaśnić. Tak jak właśnie na przykład w przypadku lockdownów, tak, i polityki covidowej.
Dokładnie.
Wykazują naprawdę tutaj bardzo dużo rozumu i godności człowieka w swoich poczynaniach. I praktycznie nie mieli twardego lockdownu przez cały ten czas. I teraz właściwie zaczynają już luzować, tak jak zresztą Wielka Brytania. Ale oni mieli tam już swoją historię z tymi twardymi lockdownami niestety. No ale właśnie z drugiej strony to sfeminizowanie, niektóre właśnie, ta polityka multikulti cała, to, że się tworzą te wszystkie te strefy, że tam policja nie wkracza. No kraj pełen rzeczywiście sprzeczności, to prawda. Ale z drugiej strony właśnie Hiszpania, no to już takim krajem jest raczej No tu już nie ma tej ambiwalencji, on jest po prostu skrzywiony dosyć, dosyć mocno.
Jednoznacznie.
Ale później pojawiają się sygnały, że w tych wszystkich krajach wojsko myśli swoje.
Począwszy od... Tak.
I we Francji jak był ten myk z listem oficerów do Macrona, że no najpierw emerytowani, a później w czynnej służbie.
Mhm.
W Niemczech co jakiś czas muszą rozwiązywać jednostki specjalne, bo im się strasznie podobają ten no...
KSK, tak.
Tematy stricte ekstremalnie prawicowe.
Neonazistowskie.
Nie, jak byłem jeszcze, to już chyba z 20 lat temu, jak oni gdzieś tam w Afganistanie było, czy cokolwiek, wybuchła fajna afera, że jak pojechali do Afganistanu, to na swoich ciężarówkach zaczęli malować symbole Afrika Korps. Czyli swastyka z palemką.
No, ale w sumie no, to jest jedyna jednostka, która nie popełniała masowych mordów, bo na pustyni nie ma niczego zabijać, nie? No, więc mogli się do tego odnieść.
Aha, no tak, to wszystko wyjaśnia.
No, ale
No, a z kolei jeszcze w Hiszpanii właśnie śpiewają piosenki frankistowskie w wojsku.
Ale właśnie, ale tak, ale ja nie
Pytanie, Roman, ten ziomek po lewo to ten z Realu 24?
Tak.
To ten ziomek z Realu 24.
Między innymi stamtąd. Tak.
Panowie, ja was na sekundę zobaczę, bo idę po coś do przepłukania gardła. Jeżeli któryś mi wstawi na kanał karnego tego, to się nie odzywam.
<laughs> To teraz młodzi przejmują kanał na chwilę, dobra.
Dobra.
dokładnie.
Dobra, to przesuńcie się troszkę. Tak, to tutaj odpowiadając na pytanie, jako że jestem bardzo skromny, to powiem bardzo w sposób wyważony, że wydaje mi się, że zapoczątkowałem na tym polskim YouTubie te redpillowe treści, przemycając je do, że tak powiem, mainstreamu telewizji niezależnych, jeśli tak to można nazwać. Czyli to nie są telewizje mainstreamowe, ale jednak mainstream telewizji niezależnych, tak? Czyli to w realu, no w mediach narodowych to nie bardzo w sumie, nie, tam raczej się chyba nie dałoby tego zrobić.
No ile ma ten kanał, bo rozumiem, że cały czas istnieje, tak?
Jaki kanał w realu? Nie pamiętam już, ma tych subskrypcji, ale
Ale z
Ale to również.
sporo, nie?
200 tysięcy ponad, nie?
Tak, ale ja zapoczątkowałem tą serię z Romanem, taką redpillową, gdzie jedziemy dosyć grubo.
Mhm.
I po komentarzach można zobaczyć, że to było takie wow, nie? Otrzeźwienie dla ludzi, kurde, w ogóle co to jest takie...
Dokładnie. Co drugi komentarz to dobrze mówi, polejcie mu, nie? Coś w tym rodzaju.
Tak, ale tam kobiety pisały, nie? Też.
No
A czy pan Roman jest wolny, czy nie?
Zgadała się.
<laughs>
my żeśmy z Michałem zaczęli troszeczkę wcześniej, ale nie w telewizji, tylko słowem pisanym, że tak powiem. Ja prowadziłem blog Męski Głos, jeszcze to było 2017 rok, jak zacząłem, a z Michałem współpracujemy od 2018. On z kolei właśnie założył portal Czerwona Pigułka. I żeśmy od tego momentu zaczęli w sumie razem współpracować. Powstało kilka ciekawych tekstów, myślę, przeze mnie pisanych. Michał też zresztą pisał wcześniej, tylko bardziej taki filozoficzny sposób, a mnie to jednak interesowało bardziej kwestia dyskryminacji mężczyzn, problemów męskich, takie właśnie rzeczy, a właśnie i na tym się skupiłem.
Mhm.
I też na takim odkłamywaniu trochę tych feministycznych mitów, bo jest bardzo dużo mitów, które zostały właśnie tak przez mainstream trochę przepchnięte właśnie, to co głosiły feministki.
Mhm.
Słynny gender wage gap, słynny pink tax, to jest trochę mniej znany temat w Polsce, ale to się pojawiało w amerykańskich mainstreamie bardzo często.
Przemoc domowa też temat tabu, jeśli chodzi o męską przemoc domową, w sensie gdzie ofiarami są mężczyźni. I proporcje właściwie też tej przemocy domowej, bo jak się myśli o przemocy domowej, to jednak jest ten taki, ma się takie wrażenie jednak tak, że to jest zazwyczaj mężczyzna gdzieś tam w żonobijce, tak, poplamionej piwskiem, który po prostu tam gdzieś leje, tłucze tę żonę, bo przesoliła zupę. No ale to jest rzeczywistość tak naprawdę lat 90., bym powiedział, w Polsce. Teraz to się zmieniło. Też mam wrażenie, że jakby kobiety stają się chyba troszeczkę agresywniejsze w miarę powiedzmy tej emancypacji. Przynajmniej na tle mężczyzn.
Ale tu musimy przystopować, bo teraz zacząłem podpierać właśnie teorię Ziemkiewicza, że to jest powód, dla którego mamy teraz taką zmianę obyczajów, tak? To znaczy kobiety przybierają cechy bardziej męskie z tego powodu, że trochę, że tak powiedzmy, my zawodzimy, a to tak do końca nie jest prawda.
Znaczy ja powiedziałbym, że pół na pół w tej kwestii, ale to myślę, że to jest do rozważenia, myślę, na temat, do dyskusji. Myślę, że się spotkamy i też możemy na ten temat porozmawiać, bo to jest naprawdę też ciekawe pole do wzajemnej dyskusji. I tutaj jeśli właśnie chodzi o ten problem właśnie tej przemocy domowej, to wedle różnych statystyk polecam badania CBOS na ten temat. To jest polskie badania.
Czyli polskie badania.
Jest raport na ten temat. On zresztą pojawiał się cyklicznie i potwierdzał, kolejne raporty potwierdzały to, że ta przemoc domowa, jeśli nie patrzymy na statystyki policyjne, czyli to, jak się zgłasza, tak, takie przypadki, ale powiedzmy gdzieś na podstawie ankiet reprezentatywnych grup społecznych, to okazuje się, że ta przemoc jest dosyć równa, że kobiety jakby nieznacznie mniej niż połowa, ale tak dosłownie, nie wiem, powiedzmy tak między 40 kilka procent, to jest po ich stronie, jeśli chodzi o sprawczość przemocy domowej i tam te 50 kilka więcej, ale mówimy tylko o przemocy fizycznej, ponieważ ta psychiczna to już jest tutaj, kobiety mają przewagę, jeśli chodzi o tę sprawczość.
Jeśli też mówimy o tym całym progresywnym zachodzie, to z tego co mi wiadomo, w związkach jednopłciowych, gdzie to są dwie kobiety, to praktycznie one się tłuką nagminnie, tak?
Tak.
To jest ponad...
Tak, też było na ten temat właśnie ciekawe badanie, że rzeczywiście w związkach tych lesbijskich ta przemoc w parach, tak, w konkubinatach można powiedzieć, no bo jest zdecydowanie najwyższa, tak.
Dokładnie.
Czy ja poproszę, Kuba, przesuń się troszeczkę, będzie obejmowało i...
Dobra, tak, musimy wrócić tutaj do...
Wrócimy do naszej pozycji wyjściowej.
Tak, no, pod wieloma względami związki lesbijskie są dysfunkcyjne. No też między innymi jest coś takiego, takie zjawisko,
No tam czegoś brakuje na pewno.
Dobrze, nie, ale
tam jest takie
Przede wszystkim.
powiedzcie mi, nie ma prawdziwych lesbijek. Ja chcę, żeby to zabrzmiało. Nie ma prawdziwych lesbijek. Dlaczego? Bo jakby były prawdziwe lesbijki, to by się bawiły sztucznymi tymi, a nie kurna brały sobie końcówki.
jest na przykład takie zjawisko jak ten lesbian's deathbed. To jest takie zjawisko
Tak?
Śmierć łóżkowa.
opisane, tak, śmierć łóżkowa, że przez bardzo krótki okres w właśnie związkach lesbijskich ta miłość jest bardzo intensywna, a potem wraz z upływem czasu ona totalnie zamiera. Nie ma już żadnej więzi romantycznej pomiędzy kobietą a kobietą. No i to też może być potem, znaczy to już jest moja spekulacja, ale to może być powód, dla którego lesbijki wykazują się większą agresywnością, na przykład w tych związkach. Więc to jest totalny mit, kiedy się mówi, zestawia się bardzo często, jak dyskutuje się na forach, mówi się, że no generalnie do wychowania dzieci, bo to jest zasadnicza funkcja rodziny, potrzeba zarówno wzorców osobowych męskich, jak i kobiecych.
Mhm.
To nie można tego zastąpić jednoznacznie tylko i wyłącznie jednopłcią, mężczyznami lub kobietami. Zawsze musi być balans.
Może tak, ale to tak jakby mówisz to z perspektywy takiej, którą my rozumiemy, że te wzorce męskie i kobiece są istotne, a oni uważają, że po pierwsze nie są istotne, po drugie, że nie ma wzorców takich i takich, tylko są ogólne.
Znaczy nie są może istotne, jak się nie rodzisz mężczyzną, tak?
No to prawda i to jest...
A
Tak, no ale...
Natomiast...
później oglądam program z transem, któremu ktoś przerywa i coś tam mówi, a ten trans łapie go tam za ramię i mówi, że jeżeli się nie zamkniesz, to cię za chwilę wywiozą w karetce.
A to mówisz o przykładzie z Benem
Oni są najbardziej agresywni.
Operacja się nie przyjęła.
Shapiro, tak, było.
Zdecydowanie oni są najbardziej agresywni i to właśnie żeśmy przed nagraniem żeśmy się dyskutowali właśnie o tym, co tam Waldek wrzucał, Waldek Krysiak. I to jak pokazuje właśnie, jak agresywne i wręcz przemocowe, takie naprawdę strasznie, to jest w ogóle absurdalne, że tam były jakieś groźby karalne przecież takie, które wystosował. Był ten fanpage taki jakiś tam, coś tam, że nie pamiętam, jak się nazywał, ale coś tam, że czy coś tam, coś tam jest na UJ-cie, nie wiem, czy
Czy tam, wiem, czy tam na skrzynkę Jotu coś dostał?
Tak.
Gościu taki?
Tak, coś takiego, tak.
Jakiś taki aktywista dziwny gość.
I tak się nazywał właśnie ten fanpage i tam właśnie nie wiem, czy facet, czy kobieta, no w każdym razie człowiek, <laughs> osoba,
<laughs> Osobnik jakiś, tak?
tam chyba z jakąś maczetą, tak, wystąpił w filmie i po prostu normalnie groził, że każdego transfoba on po prostu zamorduje, czy poderżnie gardła, czy coś w tym stylu właśnie.
A.
No tak, no ale...
Ja robiłem TikToka z kolesiem w Wielkiej Brytanii, którego jakiś taki wielki muzułmanin zaczepiał i on tak się darł: help me, help me, help me. A nagle się wkurzył, jak ci za chwilę przy...
Ale to
No tak, to w tej sytuacji jestem w stanie uwierzyć, że kobiety są w stanie same się obronić.
Znaczy chciałem dokończyć tak, że gdyby rzeczywiście ktoś powiedzmy po tej drugiej stronie barykady takie sformułowania stosował, no to prawdopodobnie by się skończyło to nawet nie banem na Facebooku, bo tam niby ten fanpage został banem, ale podobno już go przywrócono. A po prostu byłaby się skończyło gdzieś w prokuraturze i pewnie więzieniem.
No bo to jest taki przykład typowej takiej lewicowej próby, znaczy lewicowy pokaz moralności, ale też próby, albo dowód raczej, ich kodeksu etycznego i moralnego, bo to jest tak, że
Znaczy mam tutaj taką uwagę, że jaja są takie, że dzieci w związkach homo są nieco lepsze od średniej, jeżeli jakiś większy komentarz do tego. Znaczy ja mogę to skomentować w ten sposób, że ciągle za adopcję dzieci biorą się tak zwane no, elitarne pary homo i po prostu prawdopodobnie dysponują większymi środkami i mogą te dzieci wysyłać do lepszych szkół. To tak jak te rodziny gwiazdorskie czy ktoś tam i to może skutkować. Poza tym pytanie, jak
takiego Eltona Johna.
Ale jest też jeszcze
zdefiniowali